Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Chciałem Państwa zaprosić na dwie, najbliższe imprezy sportowe, le- imprezy lekkoatletyczne. Mamy przepiękny stadion po remoncie, a więc trzeba zagospodarować ten stadion i tą przepiękną bieżnię. W dniu dzisiejszym o godzinie siedemnastej rozpoczynamy pierwszy cykl testów Coopera. Jest to test biegowy, wytrzymałościowy na dystansie, e, dwuna-, e, na dystansie pokonanym przez dwanaście minut. A więc każdy zawodnik, każda zawodniczka biegnie dwanaście minut. Po upływie dwunastu minut zatrzymujemy czas, zawodnicy zatrzymują się, obliczamy dokładnie, dokładnie jaki dystans zawodnik czy zawodniczka przebiegła. Jest to cykl biegów, także chcemy, żeby był progres, e, biegowy dla wszystkich startujących, a więc mamy tak zwane cztery rzuty, no i będziemy mierzyli to, e, na czwartym rzucie, jaki, jaki jest progres, jakie wyniki zawodnicy uzyskiwali. Są to biegi w kilku kategoriach wiekowych, bo wiadomo, że młodzik nigdy nie będzie biegał jak senior, a weterani nie będą nigdy bieg-, biegali jak juniorzy starsi czy, czy juniorzy młodsi.